Jeśli mielibyśmy wskazać jedno miejsce w Beskidzie Niskim, gdzie człowiek orientuje się, że naprawdę stoi na szczycie góry, to byłyby to Trzy Kopce w Ropicy Polskiej. Tu nawet G P S łapie się za głowę, bo jesteś wyżej niż większość okolicznych dachów. Pokoje, drewno, kamień, grube belki, takie światło o poranku, że telefon sam prosi o zdjęcie i każdy pokój ma własną panoramę. Jednego dnia mleczne mgły, drugiego ostre kontury grzbietów, trzeciego kolory jak z filtrów. Najbardziej zaskakuje strefa relaksu banie, sauna parowa fińska, no i basen z dużym tarasem. A jeśli jesteś typem nie usiedzę, to masz piętnaście minut do Jeziora Klimkowskiego, bardzo niedocenianego swoją drogą. Czysta woda, cisza, pływadełka, rowerki, wędkarze w trybie zen, a dwadzieścia minut masz do Magurskiego Parku Narodowego, gdzie skały w Kornutach wyglądają, jakby ktoś je poustawiał specjalnie do zdjęć. Trzy Kopce są dla ludzi, którzy chcą na koniec dnia czuć mięśnie, ale w dobrym sensie. Po spacerze, po pływaniu, po saunie. Jak chcesz miejsce, które robi robotę od pierwszej godziny pobytu, to sprawdź Trzy Kopce.